Jak dobrze się znamy, ale się nie znamy.
Dobra, obstawiam, że ty jesteś z... No stąd, gdzie ja teraz jestem?
Domasłowicach.
Tak?
Tak, Domasłowicach.
No to tam, no bo ja jakby ja tu jestem dzisiaj u Nikoli, więc ja domyślam się, że jesteś stąd.
Tak.
A ja skąd jestem?
Ty jesteś z Warszawy.
A no dzisiaj mówiłam.
Tak.
No tak. Ty masz lat? Ile ja mam lat? Ja obstawiam, że ty masz 21. Nie, poczekaj, bo ty miałaś 18, jak dołączałaś do projektu.
Mhm.
A projekt był 3 lata temu? Czy 2 lata temu? 3. No to 21.
Nie. Dobrze. Ja obstawiam, że ty masz 25 w tym roku?
Tak! <laughs> Wiesz, no! Ulubiony napój. Ja obstawiam, że u ciebie to jest woda, bo widzę bardzo dużo wody <laughs> i że nie pijesz generalnie nic więcej takiego, ewentualnie Mirinda jeszcze słyszałam.
Nie, to proponuję gościom, ja zawsze piję wodę.
Dobra, to będzie woda. Nie. Co u mnie? Może być?
Matcha? Kawa?
No zaliczam, bo u mnie to jest matcha lub kawa, więc faktycznie zaliczam. Ulubiony kolor. Boże, siedzę u ciebie w pokoju, co to może być? <laughs> Nie wydaje mi się, że to jest różowy, bardziej jakiś czarny albo biały.
No strzelaj.
Czarny.
Nie, brązowy. <laughs> A ty... A dobra, nie mogę zadawać pytań pewnie, czy wolisz basiki, czy takie ten. Ja myślę, że twój ulubiony kolor to jest beżowy.
Kurde, no kiedyś bym powiedziała, że tak, ale teraz mam większą fazę na taki baby pink, jak już, nie?
O, okej.
Więc no bym powiedziała beżowy, ale nie, nie zaliczę ci tego.
Dobra.